Teraz masz podłączone urządzenie firmy Omron, które pomoże Ci lepiej zarządzać swoim zdrowiem. Połączmy się. Otworzyć aplikację OMRON Connect. Dotknąć przycisku Więcej, który oznaczony jest trzema kropkami i znajduje się w dolnej części ekranu, a następnie ikony Profil. Teraz wybrać pole Podłączone urządzenia i dotknąć przycisku Dodaj nowe urządzenie. Z tego poziomu wybrać pole Wszystkie ciśnieniomierze Omron, a następnie dotknąć przycisku Dalej Parowanie. Aby umieścić ciśnieniomierz w trybie parowania, nacisnąć i przytrzymać przycisk Bluetooth przez trzy do pięciu sekund. Wielka litera P oznaczająca parowanie będzie migać na monitorze. Powrócić do urządzenia i dotknąć przycisku Dalej. Rozpocznij parowanie u dołu ekranu. Dotknąć zdjęcie urządzenia, które ma zostać sparowane. Następnie potwierdzić żądanie sparowania Bluetooth, dotykając opcji Sparuj. Jeśli urządzenie może być obsługiwane przez dwóch użytkowników, użytkownik zostanie poproszony o wybranie numeru użytkownika. Jeśli użytkownik będzie używał monitor samodzielnie, należy wybrać opcję Użytkownik jeden. Jeśli użytkownik jeden jest już zajęty przez innego członka gospodarstwa, należy wybrać użytkownik dwa. Po dokonaniu wyboru dotknąć przycisku Potwierdź. Jeśli zarówno użytkownik jeden, jak i użytkownik dwa są już przypisani do inteligentnego urządzenia, użytkownik zostanie poproszony o potwierdzenie wyboru. Dotknij przycisku Tak, aby potwierdzić. Wyświetlacz ciśnieniomierza będzie migać, wskazując, że parowanie jest zakończone. Jeśli problemy będą nadal występować, należy odwiedzić naszą stronę pomocy OMRON Connect, przechodząc do linku umieszczonego w tym filmie.